Hej, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią filmu na temat legowisk. Pierwsza część już powstała, była na temat tego, jak dobrać rozmiar legowiska. Oczywiście podlinkuję Wam tu gdzieś link do tego filmu i czy po obejrzeniu tego, czy teraz przed, możecie sobie zerknąć na tamtą część. Także tu nie będę poruszała tematu, jak wybrać rozmiar legowiska, a tylko i wyłącznie jakie są typy legowisk i w czym możemy wybierać, co się nada konkretnie do naszego psa. Takie główne czynniki, które musimy brać pod uwagę przy wyborze legowiska, to na pewno wiek psa, czyli czy to jest szczeniak, czy to jest dorosły pies, czy to jest szczeniak dużej rasy, czy małej i niewiele urośnie. No bo to jest dosyć <laughs> ważne. Powiedzmy, jeżeli mamy psa małej rasy, to ten pies może mieć to samo legowisko od samego początku do końca swojego życia, a jeżeli to jest psiak duży, no to tutaj możemy albo zmieniać te legowiska, dopasowując je do jego wielkości, żeby zawsze się czuł komfortowo i tak przytulnie w nim, albo właśnie od razu kupić takie duże, czego niekoniecznie polecam. Pierwszy taki typ legowisk, wydaje mi się, że dosyć popularny, to są te takie mięciutkie legowiska wykonane właśnie, wypchane albo gąbką, albo watą przemysłową, ewentualnie też granulatem. Jeżeli psiak ma uczulenie czasami, to, to są właśnie te czasami takie hipoalergiczne wypełnienia dla psów. Niektórzy nie polecają tego wypełnienia z gąbką, ponieważ się odkształca, jednak gąbka gąbce nierówna, ja uważam. I to też naprawdę ma znaczenie, jaki to jest materiał, co tam jest wykorzystane, co tam jest wypchane do tego, bo naprawdę są gąbki bardzo dobrej jakości wykorzystywane, takie jak są wykorzystywane w materacach dla ludzi. Są one wysokiej jakości, takie mm, przeznaczeniem takim ortopedycznym, bo Zuzia na przykład ma takie legowisko, to jest akurat mata, o której za chwilkę powiem, ale ma właśnie wypełnienie z gąbki, która jest super i nie mogę totalnie na nie narzekać. Także te pluszowe pluszowe takie <laughs> legowiska, jakie mogą być? Albo właśnie płaskie, czyli taka mata, którą ma Zuzia w swojej klatce. E, nadają się właśnie albo najlepiej do klatki, jako samoistne legowisko dla psa położone po prostu na podłodze. No ja bym raczej tego nie polecała, e, ewentualnie dobrze się będzie nadawało w mm, podróżowaniu, czyli normalnie trzymamy je w transporterze, gdzie nasz pies podróżuje, a gdy na przykład chcemy wyjść, nie wiem, do restauracji, chwilę się zatrzymać, coś zjeść, a żeby psu było wygodnie i komfortowo, to możemy rozłożyć właśnie tą matę, na której może się chwilę położyć, żeby nie leżeć na przykład na betonie, bo nie wszystkie psy to lubią, nie wszystkie czują się z tym komfortowo, żeby leżeć na betonie.
Także to jest taka opcja właśnie chwilowego legowiska albo używanego do klatki. Kolejny typ takich gąbczastych legowisk mięciutkich są to te z rantem. Albo są one prostokątne, gdzie ten rant czasami jest tylko z trzech stron i jest na przykład niższy, a z przodu jest tylko częściowy, bardziej jest takie wejście. W wypełnieniu też jest taka tutaj na środku poducha, ewentualnie gąbka. Kolejny typ to jest okrągłe legowisko z wyższym rantem i tu rzeczywiście z moich doświadczeń psy lubią bardzo tego typu legowisko ze względu na to, że do tego rantu tak się mogą przytulić, wkocić, jak ja to mówię, i tak czuć bardzo przytulnie, bezpiecznie. Oddziela ich to właśnie też od wszystkiego na zewnątrz, czują się bezpieczniej, bardziej komfortowo. Także to jest kolejny typ i tutaj jeżeli chodzi o wypełnienie, to tak jak mówiłam, czasami jest to gąbka, czasami jakaś wata, ale ten, ten spód, na którym pies leży, tak samo może być wypełniony albo jakimś granulatem, bardziej jest taki um, wybrzuszasty, ewentualnie bardziej płaski, jest to całkowicie płaskie legowisko i tutaj też możemy dodatkowo zastosować kocyk, w którym pies może się tak samo tam wymościć i otulić tym i oczywiście pięćset kółek zrobić, zanim się położy <laughs> i ułoży idealnie swój kocyk. E, następnie z tego typu legowisk e, są to budy. E, one są raczej właśnie preferowane dla małych psów, bo takich wielkich rozmiarów nie produkują. I małe pieski rzeczywiście się w tym czują fajnie. Jest takie schronienie, gdzie mogą sobie odpocząć, odciąć się od całego świata. Jest tam ciemniej, więc jeżeli mamy na przykład małe mieszkanie, gdzie ten pies musi być gdzieś z nami, nie może, nie ma możliwości sobie iść odpocząć, to tak samo fajnie to odcina go od różnych dźwięków, od światła. Można sobie tam spokojnie wypocząć. I są też opcje takie legowisk, że możemy jakby zgnieść i się robi wtedy zwykłe takie legowisko, e, tak jak te poprzednie z rantem. Także widziałam też tego typu e, opcje i właśnie te pluszowe takie legowiska z gąbki, co je cechuje? E, są wykonane z różnych materiałów, więc one są albo bardzo mało trwałe, e, czyli wykonane z takiego zwykłego, cienkiego materiału. Oczywiście też cena ma, ma na to wpływ. Jeżeli wybieramy takie gorszej jakości, to jest ono tańsze. Może to być wykonane też z takiego bardziej materiału wodoodpornego, odpornego na otarcia i to jak najbardziej polecam, z takim antypoślizgowym spodem. Także to jest na pewno lepszy wybór. Jednak tutaj, no i jest przeznaczone raczej dla małych i średnich psów, dla dużych psów bardziej polecam inne legowiska, o czym za chwileczkę powiem. No i też ciężko znaleźć taki ogromny rozmiar takiego pluszowego, powiedzmy, legowiska z rantem. E, Także Zuzia akurat ma tego typu jedno tutaj legowisko, które Wam też za chwileczkę pokażę, ale też tu w międzyczasie też widzicie zdjęcia właśnie tego typów.
No i tak, jak mówię, no jeżeli mamy szczeniaka, to tego typu legowisko jest dosyć, dosyć łatwe do zepsucia przez niego, rozgryzienia, rozszarpania, wyciągnięcia gąbki. Kiedy Zuzia była mała, naprawdę lubowała się w tego typu <laughs> sportach i uwielbiała właśnie robić małą dziurkę, a później wygrzebywać całe wnętrzności właśnie z legowiska i czasami dało się to uratować, wepchać to wszystko i zaszyć jakąś łatką, no ale do pewnego czasu. Także tutaj cena jest nieduża, ale też ta jakość i wytrzymałość no nie będzie tak duża, jak na przykład jeżeli jest to ym, z jakiegoś tworzywa sztucznego, o czym za chwileczkę powiem. E, Także bardzo polecam te legowiska, ale tak jak mówię, musimy się na to przygotować, że jeżeli nasz pies jest jeszcze młody i nie zapewnimy mu odpowiednich <laughs> zabawek, to może się wyżyć na tym legowisku, e, ale jednocześnie może mu się nic nie stać i bardzo długo wytrzymać, bo na przykład ja dla Zuzi mam takie łóżeczka już po dobrych kilka lat i się nic kompletnie z nim nie dzieje. Następnie są legowiska plastikowe wykonane z tworzywa sztucznego i te legowiska polecam dla właśnie większych psów, dla psów młodych, które mają zamiłowanie do gryzienia, bo to też jest trudniej mu to rozgryźć w bardzo szybkim czasie, jak na przykład w przypadku takiego pluszowego legowiska, no to jest moment, chwila nieuwagi i połowy łóżka nie ma, a w przypadku takiego plastikowego to on może gdzieś tam się za to zabrać, ale nie, nie, nie rozgryzie tego do końca. Tak samo jeżeli ma takie mocne pazury i gdzieś tam rozdrapywał poprzednie, no to tu też będzie łatwiej. Tak samo jest łatwo to utrzymywać w czystości. Te poprzednie tak samo zazwyczaj są całkowicie yy, rozpinane suwakami i spokojnie możemy to ubrać, yy, ale a propos właśnie tego plastikowego, to tak samo tam zazwyczaj wrzucamy tylko jakiś kocyk, jakąś matę, coś miękkiego dla naszego psa, a reszta jest wykonana z tworzywa, także jest to też higieniczne, mega łatwo to zdezynfekować, umyć. Jeżeli też nasz pies na przykład ma problemy jakieś z pęcherzem, z nietrzymaniem moczu, to też na pewno będzie łatwiejsze do utrzymywania w czystości niż ta cała gąbka, która w środku tak samo ten materiał przemaka. Mimo że coś jest nieprzemakalne, to ja jednak sobie zdaję sprawę, że czasami jest tak dużo płynu, że nic nawet nieprzemakalnego nie da rady. Więc to też Wam polecam, jeżeli macie jakiegoś chorego psa. Kolejny typ legowisk to tak zwane pontony. Są to takie ogromne, właśnie polecane dla dużych, bardzo dużych psów, średnich też. Ehm, takie legowiska w formie pontonu, czyli jest spód w miarę płaski i delikatny taki rancik na bokach. Zuzia też kiedyś miała te, takie legowisko i tutaj akurat w jej przypadku lepiej się sprawdza z takim rantem wyższym. W tamtym nie czuła się aż tak dobrze, chociaż to jest też ten plus, że duży pies no nie ma tego ograniczenia tych rantów, czyli może te łapy sobie wyciągnąć na maksa i nic go nie ogranicza. <laughs> Może się wylać z tego łóżka i jakoś sobie leżeć. Nadal wygodnie i komfortowo. Zazwyczaj są one właśnie wykonane z bardzo mocnego, nieprzemakalnego, trwałego na obtarcia materiału. Często są też pod, podszyte.
Antypoślizgowym materiałem. Wszystko się oczywiście na suwak odpina i możemy wszystko, wszystko uprać, a no ale tak jak mówię, czasami jest tak, że e, na przykład psy, które bardzo im leci woda po napiciu się, to od razu po pójściu do takiego legowiska, no to tam jest tragedia, <laughs> powódź. E, no i to nie zawsze się dobrze sprawdza, także musimy wziąć pod uwagę to, jaki nasz pies jest zwyczajnie, jakie ma, ma swoje e, takie przyzwyczajenia, cechy, jak się zachowuje, jak bardzo brudzi wszystko wokół albo nie. E, więc tego typu legowisko naprawdę fajnie się sprawdza w przypadku dużych psiaków, jest wygodne, komfortowe, wrzucimy tam jakiś kocyk i na pewno będzie się dobrze czuł, jeżeli umiejscowimy je w takim przyjemnym dla niego miejscu. E, kolejne, drewniane przez wiklinowe e, łóżeczka, bo i są drewniane, takie wykonane rzeczywiście z drewna, takie bardziej designerskie, o czym za chwilkę powiem, ale tu się może skupimy na takich koszykach wiklinowych. E, Zuzia miała pierwsze, pierwsze swoje legowisko takie właśnie z wikliny zrobione. W środku miała poduszeczkę i kocyk. No i to rzeczywiście legowisko mocno, mocno ucierpiało. To było, słuchajcie, trzynaście lat <laughs> temu, także no, Zuzia wyżywała swoją chęć gryzienia bardzo, bardzo na tym łóżeczku. No i niewiele później z niego zostało, ale może dzięki temu właśnie uchroniły się inne meble i różne przedmioty, że rzeczywiście mogła się zrealizować <laughs> na tym właśnie legowisku. Generalnie nie polecam go, nie jest ono łatwe w utrzymaniu w czystości, jak umyć w ogóle taką wiklinę, jak to na przykład zamoknie, pies się nam tam zesika, czy w jakiś inny sposób to zabrudzi, no to jednak ciężko jest to umyć. Także no to jest taka, nie wiem, czy to w ogóle jest w tym momencie popularne w ogóle w sklepach zoologicznych, ja za bardzo już nie widziałam tego typu legowisk, ale w razie czego, gdyby ktoś się zastanawiał, to nie polecam tego typu legowiska. Następnie klatka. Klatka to też jest no, typ legowiska dla naszego psa. O klatce mam osobny filmik, także jeżeli Was to interesuje, czy warto kupić klatkę dla psa, to koniecznie tam zajrzyjcie. Tutaj też podlinkuję to gdzieś. I tutaj wypełnieniem dla takiego legowiska jest właśnie zazwyczaj mata, materacyk, coś miękkiego. Zuzia akurat ma taką matę z gąbki kupioną w T K Maxie i tu też Wam właśnie, jeżeli zastanawiacie się, gdzie kupić, to jeżeli macie gdzieś T K Maxa niedaleko siebie, to warto tam zajrzeć. Oczywiście tam jest bardzo różny asortyment, w ciągu roku zmienia się, zależy co tam rzucą, e, więc warto zaglądać, bo są naprawdę czasami bardzo, bardzo dobrej jakości legowiska, wykonane właśnie nawet z gąbki, ale z bardzo dobrej jakości gąbki e, i cenowo fajnie to wygląda w porównaniu na przykład z innym takim, no, niezbyt dobrej jakości materacem, który kupimy w zwykłym zoologicznym, to tam za tą samą cenę kupimy coś super.
Także polecam zaglądać. Eee, więc tak, klatka też może stanowić jedyne w ogóle legowisko, miejsce odpoczynku dla psa w naszym domu, dlatego też tu się znalazła i ja jak najbardziej polecam, e, ponieważ sama klatka jest bardzo trwała, e, więc tutaj się nic nie powinno stać, jeżeli chodzi o uszkodzenia, chociaż nieraz widziałam, jak pies uciekinier wychodzi z klatki pod kopem i rozwalaniem szcz- tych szczebelków, dru- drucików. E, ale właśnie wypełnienie jako mata, łatwo to utrzymać w czystości, pies się czuje tam bezpiecznie, komfortowo. E, następnie e, takie w formie bębelków, coś bardzo designerskiego i są tu naprawdę bardzo, bardzo różne formy takiego legowiska. Są albo bardzo praktyczne, albo totalnie niepraktyczne i niekomfortowe dla naszego psa. Często one są na nóżkach, także tu też musimy wziąć pod uwagę, czy nasz pies lubi na takim podwyższeniu troszeczkę spać, czy w ogóle będzie wchodził na to, bo czasami jest tak, że jest takie, wiecie, podwyższenie powiedzmy takiej wysokości i sam mm, taki materacyk, ewentualnie z jakimś tu jednym rancikiem i to tyle, i ten pies się tak, no według mnie łyso czuje na takim łóżku i nie będzie się na, dobrze na tym mu spało, więc okej, fajnie to może wygląda, jeżeli mamy takie mega designerskie wnętrze, ale no musimy pomyśleć o komforcie naszego psa. Myślę, że to jest najważniejsze i nie ma co kupować jakiegoś mebelka za kilkaset złotych, byle ładnie stał, a pies będzie gdzieś leżał na podłodze albo na naszej kanapie, bo nie będzie wiedział, gdzie się podziać. Także tu, jeżeli chodzi o te takie designerskie meble, to przyznaję, no wygląda to fajnie, wygląda to jak takie małe łóżeczka ludzkie, czy kanapy, czy fotele, no naprawdę jest tego mnóstwo, czy też takie właśnie bardziej mm, tandetne, typu dla piesków małych ras, jakieś różowe, pełno kokardek, jakieś serduszka, jakieś w ogóle ze śliskiego materiału, więc no też musimy zastanowić po prostu nad praktycznością tego i zastosowaniem, czy to w ogóle jest warte tych pieniędzy i mimo, że, bo ja nie jestem przeciwniczką, jak ktoś chce kupić takie łóżko, to oczywiście, ale po pierwsze musi być ono praktyczne i wygodne dla naszego psa, więc tu już decyzja należy do Was. E, Ok, mam nadzieję, że znaleźliście odpowiednie legowisko dla swojego psa i wiecie już, w czym możecie wybierać. Tak jak mówię, każdy zna swojego psiaka, albo jeżeli nie zna jeszcze, jeżeli to jest szczeniak, to tu wtedy właśnie najbardziej polecam albo klatkę z matą, albo z tym rantem, łóżeczko wykonane z dobrej jakości materiału, ewentualnie tańsze, to wtedy nawet jak je zniszczy, to nie będzie Wam żal, a Wy wtedy możecie po prostu um, uczyć go tego, co jest dozwolone do gryzienia, a co nie, bo pamiętajcie, że pies nie wie o tym, nie ma pojęcia, musicie wy go tego wszystkiego nauczyć. Czego nie nauczyłeś psa, nie możesz tego od niego wymagać i to jest dla mnie taka zasada <laughs> numer jeden, że no pies nie jest domyślny i to wy musicie go wszystkiego nauczyć. E, Okej, mam nadzieję, że filmik Wam się podoba. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o psach, to zajrzyjcie na moje inne filmy i subskrybujcie koniecznie mój kanał. No i do zobaczenia, dziękuję za oglądanie. Pa, pa!